Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam zająć dosłownie kilka minut na powiedzenie tego, czy tak naprawdę perliczki odstraszają swoimi odgłosami na przykład lisy, jastrzębie i nie tylko. Myślę, że film zapowiada się ciekawie i interesująco, tak więc zapraszam do oglądania. Nie jest to domyślne i chyba wszyscy to wiedzą, że perliczki są ptakami, które wrzeszczą, czyli inaczej mówiąc wydawają odgłosy wrzeszczące i bardzo głośne, które po pewnym czasie stają się irytujące i działają już powoli człowiekowi na nerwy i naszym sąsiadom również. Ale niektórzy ludzie pomyśleli sobie, że te odgłosy perliczek, to wrzeszczenie odstrasza lub może odstraszać między innymi takie lisy, jastrzębie, a nawet i też gryzonie, jak na przykład takie myszy czy szczury. Ale czy jest to prawdą? I właśnie w tym momencie do tego zmierzam, bo w końcu głównie między innymi tego dotyczy ten dzisiejszy odcinek. Tak więc moja szybka i krótka odpowiedź na to właśnie pytanie. Nie jest to prawdą, że perliczki swoimi odgłosami odstraszają lub mogą odstraszać lisy lub jastrzębie, albo i nawet gryzonie, jak szczury czy myszy. I to tak nie działa, że kupimy sobie kilka sztuk perliczek i jeśli mamy problem w kurniku ze szczurami, z myszami lub z lisem, bądź też jastrzębiem, to jak pojawią się perliczki, to problem od razu zniknie. Nie, tak to nie działa. Ale jedno jest pewne i mogę tutaj co niektórych pocieszyć, że gdy perliczki głośno skrzeczą, to może być to właśnie oznaką tego, że dzieje się coś niedobrego i niebezpiecznego. Tak więc można powiedzieć, że wtedy trzeba trzymać rękę na pulsie i od razu trzeba interweniować i sprawdzić, czy wszystko jest w jak najlepszym porządku. Bo uwierzcie mi, że czasami jest tak, że perliczki sobie wrzeszczą Tak po prostu, bo tak lubią. Bez względu na to, czy jest niebezpieczeństwo, czy go nie ma. Już nieraz takie zachowanie u swoich perliczek zauważyłem, że gdy nie ma żadnego niebezpieczeństwa, to i tak czy siak perliczki moje wrzeszczą. I to może być taka dobra zmyłka, co dla niektórych, bo większość uważa, że perliczki wrzeszczą tylko wtedy, gdy jest niebezpieczeństwo. A u mnie jest inaczej. Nawet gdy jest niebezpieczeństwo lub gdy go nie ma. A więc, moi drodzy, to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli ten perliczkowy filmik Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o pozostawieniu tej łapki w górę dla lepszego zasięgu filmu. Zasubskrybujcie kanał Wiejska Zagroda TV, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz. Ja Was serdecznie pozdrawiam wraz z całą Wiejską Zagrodą. A my co? Widzimy się i słyszymy w kolejnym, najbliższym, mam nadzieję, odcinku. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!